Tym będziemy się wozić przez następny tydzień.
Tak właśnie rozpoczęła się nasza podróż po U S A. Po około czternastu godzinach lotu z przesiadką w Amsterdamie dotarliśmy w końcu do San Francisco. Zaczynamy zwiedzanie od bodaj najsławniejszych domów w mieście, czyli Painted Ladies. Tych samych, które występowały w czołówce Pełnej Chaty serialu z lat dziewięćdziesiątych. O popularności tej miejscówki niech świadczy ten oto widok. Trawka, ludzie wypoczywający, a naprzeciwko słynne Painted Ladies. Tada! Właśnie zmierzamy do naszego hotelu pierwszego na trasie, Grand Hyatt.
trzydzieści dwa kilo ze mną nie jedzie.
dwadzieścia trzy. <laughs> Okej. No, to taki mamy widoczek z okna. A przed chwilą pan na recepcji powiedział nam, że od kilku dni występują duże wiatry w tej okolicy i przez to budynek może i w pokoju mogą być dziwne dźwięki właśnie związane z tym, że e, <laughs> są, są mocne wiatry i jakieś trzeszczenia i tak dalej. Także dał nam specjalną karteczkę, powiedział, że jeśli będziemy się czuli niekomfortowo w związku z tym, to jakieś blokery do uszu może nam zaproponować. Welcome, Katarzyna Szmigielska.
O Boże.
Takie pierwsze wrażenia na świeżo to w mojej ocenie jest mniejsze niż na wszystkich wideo i zdjęciach w internecie, ale nie mniej imponujący i monumentalny.
A ja jestem za to pozytywnie zaskoczona, bo nie myślałam, że zrobi na mnie wrażenie taki most.
Drugi dzień w San Francisco zaczęliśmy od porannego spaceru po sennym centrum miasta i mijając kilku bezdomnych i narkomanów doszliśmy do Ferry Building, czyli jednego z najważniejszych portów Ameryki w dawnych czasach. Dziś znajduje się tam lokalny market ze street foodem z całego świata. Czekamy właśnie w takiej oto kolejce do e, bardzo jakichś popularnych i smacznych kanapek podobno. Ciekawe, czy będzie warto. Doczekaliśmy się na kanapeczki. Kasia robi unboxing.
Tada!
Dobra, jemy!
A few moments later.
Kanapeczki były smaczne, ale nie jakoś zabójcze. Także jak za czternaście dolarów za jedną, tak?
No chyba jakoś tak, czy trzynaście.
Hmm, chyba niekoniecznie warte swojej ceny, aczkolwiek chyba bardzo polecane na tym markecie i, i sławne. Idziemy dalej teraz na, na spacer w, kieru- w kierunku e, Chinatown.
Jakiś kolejny obiecujący startup.
Jesteśmy jedynymi wchodzącymi tam, tutaj pod tę górę, ale jeszcze ktoś inny podjął wyzwanie.
W kamerze pewnie tego nie widać, ale jest bardzo stromo. Jestem pod wrażeniem tych aut, że trzymają się. Jak widzicie, wszystkie auta są skręcone, mają koła, że jak hamulce puszczą, to wtedy auto wjeżdża w krawężnik, a nie zjeżdża gdzieś tam na dół. Będąc w San Francisco, nie mogliśmy również pominąć jednej z najbardziej krętych dróg na świecie, czyli Lombard Street. Jesteśmy właśnie w markecie w Safeway i zauważyliśmy fajny motyw, jak są warzywa i takie liściaste, sałatowate rzeczy, to są natryski tutaj z wodą, tak żeby relatywnie świeżość to wszystko utrzymywało. Mądre, mądre. I dużo też takich prefabrykatów już przygotowanych, chociażby takie szaszłyki na grilla i tak dalej. Wszystko pokrojone i gotowe. Taką ciekawostkę znaleźliśmy. Cerkiew prawosławna w centrum, w środku dzielnicy Castro, czyli dzielnicy gejowskiej.
Been on the road. Power two, he said, come on, son, you gotta shine it too.
Przyszliśmy na lekką kolację. <laughs> E, czy będziemy jeść meksykańskie burrito? Ja mam e, z grillowanymi warzywami, a Jarek z jakimś mięchem. O matko, jakie to jest duże. Trzeba było zamówić jedno.
Amerykańskie porcje.
Chyba zostanie na śniadanie.
Gryź.
Smacznego.
Witamy w dniu kolejnym, to jest niedziela. Zaraz wsiadamy w autobus, który nas zawiezie na wybrzeże do Pier trzydzieści trzy, skąd odpływa prom na Alcatraz. Czekamy na autobus.
I mamy nadzieję, że popłyniemy, bo podobno ma być duży wiatr.
Jest ósma trzydzieści, są pustki. Są praktycznie puste ulice w San Francisco. I same tylko świry chodzą.
Ale musimy jakoś ten? Nie wiem.
Alcatraz, czyli najsłynniejsze więzienie świata o zaostrzonym rygorze, działające w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego. Najsłynniejszym więźniem w zakładzie był Al Capone, który notabene odsiadywał wyrok za uchylanie się od płacenia podatków. Dołączyliśmy do grupy z przewodnikiem, który z wielkim przejęciem opowiadał o odkryciu wyspy przez Hiszpanów w tysiąc siedemset siedemdziesiątym piątym roku, a także historię z wojny secesyjnej, gdzie na wyspie powstał fort. Dalej oczywiście historie związane z samym więzieniem. Niestety poziom szczegółowości historii i ich nieistotność trochę nas zraził i pod koniec oddaliliśmy się od grupy, by na własną rękę kontynuować zwiedzanie. Tu na środku sali stoją prysznice i tabliczka mówi, że więźniowie mogli kąpać się w nich dwa razy w tygodniu. Wszyscy wspólnie razem oczywiście. Takie oto przewodniki audio dostaliśmy, zaraz będziemy słuchać.
Jakość dźwięku niestety była dość średnia. Za to pod kątem treści audioprzewodnik był przygotowany bardzo fajnie. Wszystkie nagrania były wykonywane przez faktycznych więźniów Alcatraz, którzy opowiadali różne historie z życia za kratami. A to jedna z cel, z której dokonano próby słynnej ucieczki. Więźniowie za pomocą łyżek i widelców wydrążyli otwory w ścianach, które doprowadziły ich do szybu wentylacyjnego prowadzącego na dach. Przygotowali także prowizoryczne tratwy oraz manekiny, które miały zastąpić ich w celach, by uśpić czujność strażników.
This is Frank Morris. Armed robbery, burglary, grand larceny. Morris has escaped from many prisons, but Alcatraz could be the exception.
I smell something burning.
Hmm? I'm looking for a...
Po powrocie na ląd udaliśmy się do Fisherman's Wharf, czyli nadbrzeża rybaków i na szczególnie popularne Molo trzydzieści dziewięć, gdzie oprócz wszelkiego rodzaju pułapek na turystów, czyli straganów sprzedających badziewia z Chin i restauracji, podziwiać można lwy morskie wylegujące się w kalifornijskim słońcu. A tutaj całkiem przypadkiem trafiliśmy na muzeum ze starymi automatami do gier, szafami grającymi oraz kukiełkowymi przepowiadaczami przyszłości. Klimat tego miejsca był ciekawą mieszanką nostalgii za minionymi latami i pewnego rodzaju dreszczyku niepokoju rodem z horrorów.
Ile miałem punktów? Co my tu mamy?
Będziemy jechać cable carem. Jest inflacja z siedmiu dolarów na osiem.
Trzy dni to wystarczający czas, by zobaczyć główne atrakcje miasta, lecz niewiele, by poczuć jego kalifornijski klimat. San Francisco bardzo przypadło nam do gustu swą różnorodnością, położeniem i krajobrazem, choć mogłoby być trochę cieplej. Pomimo wielu ostrzeżeń odnośnie bezpieczeństwa na ulicach, kradzieży i rozbojów, nie odczuliśmy takich zagrożeń, spacerując po centrum. Choć nie byliśmy w tych najgorszych dzielnicach, więc pewnie nie mamy pełnego obrazu sytuacji. Paradoksem jest natomiast fakt, że tak bogaty kraj, a szczególnie stan, jakim jest Kalifornia, boryka się ze zdecydowanie większym problemem bezdomności niż na przykład Polska.
No i żegnamy się z San Francisco, a przynajmniej na razie, bo będziemy wracać do niego za kilkanaście dni.
Dwa tygodnie, no. Na jeden dzień.
Tak jest. Ruszamy teraz do Folsom, kolejna część naszej przygody w Stanach Zjednoczonych.
Jedziemy popracować trochę.